23 czerwca 2019 roku absolwenci Wyższej Szkoły Handlu i Usług w Poznaniu spotkali się na uroczystym absolutorium. W towarzystwie Poznańskiego Chóru Kameralnego Towarzystwa Muzycznego imienia Henryka Wieniawskiego został zaśpiewany hymn polski oraz Gaude Mater Polonia.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc dzieła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem.
Prowadzący, przewodniczący samorządu studenckiego Artur Wojciechowski przywitał władze uczelni oraz przybyłych gości. Jako pierwsza o zabranie głosu została poproszona jej magnificencja rektor profesor doktor habilitowana Kamila Wilczyńska.
Witam serdecznie absolwentów Wyższej Szkoły Handlu i Usług.
Następnie założyciel Wyższej Szkoły Handlu i Usług w Poznaniu, prezes Akademii Kupieckiej pani Magdalena Górska wręczyła puchary osobom zasłużonym. Pani Agnieszce Łęckiej, redaktor naczelnej magazynu Sucholeskiego, za współpracę z Wyższą Szkołą Handlu i Usług oraz za wspieranie karier kobiet w Wielkopolsce, a także panu Piotrowi Pajsert, członkowi zarządu Wielkopolskiego Związku Pracodawców Prywatnych imienia Cyryla Ratajskiego. Specjalne podziękowanie otrzymała także pani Sylwia Januszkiewicz-Pabel, szefowa sekretariatu, która odchodzi na zasłużoną emeryturę.
W dowód uznania, proszę Państwa, za wkład, trud włożony w dobro i rozwój Wyższej Szkoły Handlu i Usług w Poznaniu.
Z jej ust padło wiele słów uznania dla władz uczelni oraz dla studentów za bardzo owocną współpracę. Najlepsi wykładowcy otrzymali dyplomy i kwiaty, a studentom, którzy osiągnęli najlepsze wyniki w nauce, wręczono nagrody.
Po raz kolejny uroczystość została uświetniona przez występ Michała Zatora wraz z Poznańskim Chórem Kameralnym, który zachwycił w szczególności piękną grą na harfie celtyckiej. Na koniec przyszedł czas na wręczenie dyplomów. Absolutorium zakończono rzuceniem biretów i wspólnym zdjęciem.